Chodź, przechodzisz na drugą stronę, to dawaj. Idź, idź, idź. Siemanko, witam was. O, czekajcie, zamknę tylko kurtkę. Te techniki, człowiek się gubi. Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Trochę wieje, nie wiem jak będzie mnie słychać. Ogólnie co? Pierwszy od dawna film na kanale. W końcu jakiś lifestyle'owy materiał powstanie. Jedziemy z żonką do Łodzi pozwiedzać. Nie, żartowałem. Jedziemy na koncert. W sumie nawet nie wiem jakiego zespołu. <laughs> Taki lifestyle'owy materiał zrobimy. Troszeczkę też tutaj będzie mojej pracy pokazane, ale o tym za chwilę. Powoli się pakujemy i za chwilę wyjeżdżamy. Także zapraszam do oglądania. Moglibyście się zastanawiać, po co jest ta stolnica, ale o tym dowiecie się w dalszej części materiału, po co ja ją wziąłem. Wiem, że mogą niektórzy pomyśleć, że podczas drogi będę lepił pierogi, ale nie, zobaczycie sami. Lecimy po kierownika i jedziemy. Łódź, nadjeżdżamy! Ogólnie tak. No ja wiem, że tam na pierwszym materiale, który udostępniłem w tym roku, że tam lifestyle'owo będę coś udostępniał, trochę backstage z mojej pracy. Natomiast no jakoś tam się nie udawało to po prostu. No, człowiek szykował się na zlecenie i był skupiony po prostu na wykonaniu pracy, a nie na nagrywaniu jakichś sobie tam materiałów. Postaram się jakoś to tam połączyć, jak będę miał bardziej lightowe zlecenia, że tak to nazwę. Znaczy lightowe, takie gdzie nie będzie jakiejś tam presji czasu, gdzie nie będzie jakichś tam mega dużych wymagań. No i też ogólnie, no zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało, więc postaram się jakieś tam materiały wrzucać z takich sytuacji, żebyście też mieli co oglądać na tym kanale. Tak jak na wstępie Wam mówiłem, pokażę też część mojej pracy dzisiaj. Moja praca będzie wyglądała tak, że po prostu no, mamy jeszcze Nie wiem, czy widać, ja widzę 3 godziny 48 minut drogi. Będzie jeszcze pewnie jakiś przystanek, więc to się tam może trochę przedłużyć. No ale przystanek, no też skorzystam na odpoczynek, czy coś tam zjeść. I będę po prostu pracował. Moim biurem będzie dzisiaj samochód. No i po prostu dowiecie się też, po co wziąłem <laughs> stolnicę. <laughs> No więc tak. No cyk. Dobra, jest już biurko.
Odwrotnie tą stolnicę chyba, co?
Co?
Chyba odwrotnie tą stolnicę, czy tak?
Nie, właśnie tak ma być, żeby była gładka. I też tutaj potrzebuję, żeby było też gładko, nie? Także to, co jest tu, to żeby było właśnie od strony tej, co jest. O, no i dobra. I moi drodzy, cyk, cyk. Biuro przygotowane. Jedynym minusem tego mojego pomysłu i przedsięwzięcia jest to, że zapomniałem myszki. <laughs> Więc będzie praca po prostu na touchpadzie. Na czym będzie polegała dzisiejsza praca? No to zaraz wam pokażę. Odpalę wszystko, przygotuję i widzimy się po cięciu. Ok, małe komplikacje były z zasięgiem, ale już jesteśmy. Lightroom musiał mieć dostęp do internetu, no a w trasie w jakimś tam szczerym polu jest z tym po prostu problem. Niewielki, ale no dla Lightrooma jednak okazał się duży. Praca będzie polegała na selekcji zdjęć. Na Instagramie mogliście zobaczyć relację, jak montowałem. Tutaj wam się wyświetli tu albo tu Instagram mój firmowy. Więc no co, działamy. Będzie na początku selekcja. No, ja jestem przyzwyczajony do montażu na przykład filmu na większym monitorze niż na MacBooku. Dlatego no, postanowiłem sobie przygotować w ten sposób pracę, że no, podczas drogi będzie selekcja. Ewentualnie jeśli zdążę zrobić selekcję, to na przykład na powrocie już część zdjęć zostanie poddane obróbce. No, także tak to mniej więcej wygląda. Ja idę do pracy. Tutaj żona prowadzi.
I tyle. I widzimy się chyba na miejscu, chyba że coś ciekawego nas spotka po drodze, co będzie warte nagrania. Także pozdrawiam. Ja teraz za kółkiem. No i jeszcze półtorej godzinki i jesteśmy na miejscu, także zrobimy też room tour <laughs> po pokoju hotelowym. No i generalnie jak się ten hotel nazywa?
Borowiecki.
Bronowiecki?
Borowiecki.
Borowiecki. No i ma 3 gwiazdki.
I ma 3 gwiazdki.
O ja cię kręcę. To luksusy. <laughs>
No, będą luksusy, no.
No generalnie zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. No, kupiliśmy sobie tam nockę w tym hotelu ze śniadaniem. Chyba ze śniadaniem, w sumie nie pamiętam, jak rezerwowałem. No i ocenimy jakość usługi, jakość pokoju. No, także no chyba będziemy widzieli się po prostu już na miejscu, już tutaj nic nie będziemy nagrywać. No i pozdro, nie? Lecimy! Lecimy! Dobra, zameldowaliśmy się. Dwa łóżka. Pokój nieduży. Na razie wygląda, że jest w miarę czysto. Zadbanie. Pierwsze piętro. Co my tu mamy?
Ty, co jest? Prądu nie ma?
Dach.
Ty.
Zaraz ogarnę ci prąd. Biureczko, krzesełko, telewizor.
Dobra, zobaczymy.
I łazienka. A, światła nie ma, trzeba światło ogarnąć.
A czyli nie ma prądu?
No nie ma. O, jest. No jest łazieneczka. No, łazienka spoko. W sumie nic dodać, nic ująć. My tu przyjechaliśmy tylko tak naprawdę się przespać. No, łóżka. O, twardy materac, taki jak lubię. No i ogólnie, w sumie oprócz tego, że jest mały, to jak na razie nie mam żadnych uwag. Także się szykujemy na jakąś kolację i będziemy lecieć na Tauron Arenę, tak? Czy to jest Atlas Arena, no Atlas Arena i koncert.
Atlas Arena.
Jaki to w ogóle zespół? Bo na początku filmu powiedziałem, że nawet nie wiem, na jaki koncert idzie.
30 Seconds to Mars.
30 Second to Mars.
To Mars.
Tam śpiewa aktor, który grał Jokera w Legionie Samobójców, tyle wiem.
I w Requiem for a Dream.
W czym?
Requiem for a Dream.
No właśnie, może będzie słychać. Ja tego nie powtórzę. No, także co, tutaj radyjko jeszcze jest, odpaliliśmy sobie. Fajnie sobie gierczy. Taki kurczę, no co, no standardowo jak w hotelu.
Jest git. Zwiedzać nie będziemy, tylko pojedziemy, gdzie pojedziemy na manufakturę, coś tam zjeść, jakąś kolację, znajdziemy sobie jakąś restaurację i tyle, nie?
Cytka. No to magnesy można kupić w hotelu.
Co można? Magnesy? No. Nie, może w centrum kupimy, zobaczymy, czy będą.
Ale tu mają ładne te magnesy.
Tak?
No.
No to dobra, to możemy tu kupić i faktycznie nie będziemy szukać.
Jutro na wyjazd.
No, po wyjeździe kupimy i git. Ogólnie tak. Wyszliśmy sobie z hotelu. Poszliśmy na przystanek. Zaszliśmy. Oczywiście tam na Google sobie sprawdzaliśmy, jak dojechać. Co, tędy idziemy? Dobra. Trafiliśmy na przystanek tramwajowy, gdzie tory w ogóle były zarośnięte krzakami. Szkoda, że tego nie nagrałem. W sumie może i dobrze. <laughs> Później znaleźć inny jakiś przystanek. Też jakoś, no nie po drodze cały czas było, no ale jakoś się udało dojechać. Jesteśmy na manufakturze, szukamy jakiejś knajpki, restauracji. Zamówimy sobie jakąś dobrą kolację. I tyle.
Chyba późny obiad.
Późny obiad? Dobra, no to takie obiado, kolację, o tak to nazwijmy. No i będziemy kierowali się na... Czekaj, bo znowu zapomniałem, Tauron Arenę?
Atlas.
Atlas Arenę, dobra, cały czas mi to... Jakoś ten Tauron Arena mi cały czas w głowie siedzi, nie wiem dlaczego.
W Krakowie.
To w Krakowie jest, tak? No dobra, w każdym razie idziemy szukać miejsca, żeby zjeść. Pozdro.
Są co ten.
Która?
To jest ta, co twoja, ta moja. Dobrze wyglądają.
I zjemy sobie pizzę. Miało być wykwintnie, na bogato, a wyszło jak zawsze.
A jest jak zwykle.
Dobra, pojedli, popili. Deserek wleciał. Pizza. Było smaczne. Byliśmy już tutaj w tej tawernie, bo to restauracja nazywa się Tawerna. Już tutaj raz byliśmy. Stwierdziliśmy, że obeszliśmy ogólnie tutaj tą manufakturę dookoła. Stwierdziliśmy się, kurczę, tam było dobrze wtedy. Idziemy, tylko po prostu zamówimy inne danie. I tak zrobiliśmy.
Ale deserki leciały te same.
No, deser ten sam wleciał.
Kolejnym etapem naszej podróży jest koncert zespołu 30 Seconds to Mars. Za wiele nie nagrywaliśmy, skupiliśmy się na słuchaniu i oglądaniu spektaklu, jaki zafundował nam ten zespół. W tle macie kilka przebitek. No i siemanko, drugi dzień, jesteśmy po nocce i przydałaby się jakaś opinia na temat tego hotelu. Mam tutaj ankietę i ona pomoże mi wyrazić swoją opinię. Za wiele tutaj nie będziemy opowiadać, bo co my byliśmy jedną noc, więc zbytnio nie będziemy tutaj się nad tym tematem rozwodzić, ale warto wspomnieć o kilku rzeczach. Dobra, ok, uzupełniam. Ok, i w skali 1 do 5 ocena mamy kilka kwestii. Wygląd pokoju. No, zwykły, po prostu normalny pokój hotelowy, jasne, beżowe, brązowe po prostu kolory. No, daję po prostu piątkę, bo czego mam się tutaj czepiać na siłę. Czystość pokoju również dam piątkę. Nic tutaj nas nie zaskoczyło, że coś było niezrobione, nieposprzątane, brudne czy coś. Tak samo łazienka. Jakość sprzątania podczas pobytu. Nie korzystaliśmy z tego, dlatego że byliśmy po prostu tylko jedną noc, więc tutaj skreślimy tą kwestię. Wygląd holu recepcyjnego. No tutaj też naprawdę, no można na siłę czegoś szukać, ale no nie będę tego robił, bo to nie ma sensu. Wygląd korytarzy. Zwykłe, normalne korytarze hotelowe z wykładziną. Tutaj u nas w pokoju nie ma wykładziny, tylko jest po prostu, są panele. Albo to są płytki, ale chyba panele raczej. Także dla mnie lepiej, dlatego że no nie lubię tej wykładziny. Czy personel hotelowy był uprzejmy? Tak, myślę, że bardzo, nie?
Bardzo.
Tam pani nas...
Bardzo. I dzisiaj, i wczoraj.
Tak, nawet magnes kupiliśmy i powiem wam, magnes taki, takie można powiedzieć puzzle. A, odwrotnie pokazałem. <laughs> <laughs> 8 zł. No to proszę Państwa, byliśmy w centrum Łodzi ostatnim razem. To zapłaciłem za jedne magnes 40, a żona zapłaciła tam coś koło 25-30 zł, więc 8 zł za magnes? Spoko, myślę, że warto. Proszę podać ewentualne uwagi dotyczące pracy personelu.
Brak.
Brak uwag. Czy w pokoju wszystko działało? To, z czego korzystaliśmy, to działało. Nie wiem, nie korzystaliśmy z telewizora, który tutaj jest zawieszony. Nie mieliśmy takiej potrzeby, ale jest radyjko. To radyjko na chwilę mieliśmy włączone. Działało.
Klima działa.
Klimatyzacja działa. Cena za pobyt, za jedną noc, pokój dwuosobowy ze śniadaniem.
Ze śniadaniem.
Śniadanie takie normalne, poprawne, treściwe, sporo produktów. No tutaj nie ma co o czym gadać tak naprawdę, no. Każdy wie, jakie można zjeść ewentualnie śniadanie w pokoju. Kawioru tu nie było, przynajmniej nie widziałem. 382 zł 28 groszy. Tyle zapłaciliśmy za jedną noc ze śniadaniem. No i parking jest w cenie, jest darmowy, jest za szlabanem. To też jest na plus, bo tutaj jednak ten hotel jest tak położony, że no przed hotelem jest po prostu chodnik i jest ulica, więc no nie zaparkujemy. A tutaj jest po prostu prywatny teren ze szlabanem, gdzie można po prostu ten samochód zostawić. Tyle od nas i będziemy się pakować i wyruszamy do domu. Także zostawcie subskrypcję na kanale, łapkę w górę, napiszcie komentarz, czy byliście może w tym hotelu lub ogólnie jakie wrażenie na Was zrobiła Łódź, jak byliście pozwiedzać, powiedzmy. Trzymajcie się, moi drodzy, i cześć.